Prawą nogą zaczynamy. Raz, dwa, trzy, raz. Jeszcze tylko powiem, jak partnerki i partnerzy powinni, jaką postawę powinni przyjąć. Partnerki swoją prawą rękę mogą może zwisać luźno, bądź też partnerki mogą złapać sobie prawą ręką za suknię. Partnerzy według tego, co piszą, mogą mieć również lewą rękę zwisającą luźno, ale widziałem takie tańce, gdzie partnerzy trzymali swoją lewą rękę z tyłu.
Krokiem możemy lewą ręką partnerki, partnerzy, znaczy partnerki prawą, partnerzy lewą, pozdrawiać gości, którzy oglądają naszego poloneza.
Jeszcze powiem, że im większy przysiad, tym cieplej.
Na razie ten taniec dzisiejszy narodowy tańczyli właśnie chłopi. Dlatego ten taniec, zanim został polonezem, nazywał się tańcem wielowym.
W tym miejscu, dlatego że polonezy są tańczone również na balach, czyli w pomieszczeniach zamkniętych. Tam, gdzie ludzi jest trochę mniej, tam można wykonywać różne inne figury, które niestety tutaj nie wykonamy. Spróbujemy jeszcze raz to samo, dobrze? Jak powiem zmiana, to jeszcze raz sami, mam nadzieję, to zrobicie. Zmiana ręki. Dobra, idziemy dalej.
Tylko 20 minut. No i najważniejszy moment, panie Zygmuncie, to pamiątkowe zdjęcie, które jutro ukaże się w Gazecie Wyborczej. Ja wiem, że za linią, to wszyscy musimy się ustawić za linią tego balona, bo inaczej ono nie wyjdzie, to będzie zdjęcie z balkonu robione, więc.
Ja mam prośbę, żebyśmy się najpierw cofnęli.